Yo, zaczynam pakować wasze zamówienia i pierwsze zamówienie to gongi, które lecą do, do Piotra. Pozdrawiam. Kolejne zamówienie, jeden Slim Spinner, oczywiście do którego wkładam łożysko. I tak to będzie wyglądać. Za chwilę sobie wprasuję. Później mamy dwa case'y. Raz, dwa. Dwa Deutsche. Raz, dwa i Claas. I do tego wszystkiego zakładamy breloki. I tak wygląda gotowe zamówienie. Oczywiście założyłem kółeczka. Oprócz, oprócz Slim Spinnera. Do Slim Spinnera nie zakładam kółeczka, bo można, je, można go zaczepić o te kółeczko i o te, w zależności jak komu lepiej się kręci. I mi się akurat tak dobrze kręci, że zaczepiam tutaj o kółeczka od breloka i wtedy ten brelok do kręcenia jest krótszy i mi się wygodniej kręci, ale są dwie opcje, więc sobie załóżcie tak po prostu jak wam wygodniej. Dwa Ursusy oporowo lecą do Martyny. Pozdrawiam, oczywiście zakładam kółeczka. Te dwa zestawy gongów, jedne lecą do Angeliki, drugie do Agnieszki. Pozdrawiam. Oczywiście, jeśli byście chcieli kupić właśnie takiego Dragona albo inne breloki oporowo, zapraszam na sklep kropka c n c print kropka p l. Pozdrawiam.